Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie.
Gdzie śpiewy pcie koloni budzą ze snu.
Tylko we Lwowie.
Studio Lwów.
Wojciech Jankowski, witam Państwa serdecznie, jak zawsze w środy o tej porze nadajemy z Lwowa, z redakcji Kuriera Galicyjskiego. Nadajemy audycję Studio Lwów. Coś niedobrego dzieje się z tym czasem. Cały czas mam wrażenie, że jestem w grudniu, że jeszcze załatwiam sprawy grudniowe, że jeszcze jest niepodopinane, jeszcze niepozamykane, a tu już dwudziestego siódmego stycznia. To by znaczyło, że prawie jedna dwunasta roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego jest za nami i czasami łapię się za głowę, co z tym czasem się dzieje. Ale my dzisiaj nie będziemy mówili o przemijaniu ani o przykrych rzeczach, chociaż może Artur Żak przygotował kilka również sensacji na ten temat. Już Państwu powiedziałem, że Artur Żak siedzi koło mnie w studiu w redakcji Kuriera Galicyjskiego. Tradycyjnie jest Karina Wysoczańska i Dariusz Perku-Konkol, który y, ufam, że czuwa nad wszystkim w Warszawie, którego przy tej okazji gorąco pozdrawiamy. Arturze, jakie wiadomości na początek? Zwykle zaczynasz od kowida.
Kłaniam się nisko z Lwowa. No tak, tradycyjnie zaczynam od kowida i tak też zacznę. Na początek statystyka nowych zakażeń na terenie Ukrainy w dniu wczorajszym odnotowano trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt siedem, w Lwowie prawie dwieście pięćdziesiąt nowych, a bardziej w lwowskim województwie dwieście pięćdziesiąt nowych przypadków. Tendencja jest spadkowa, bo jeszcze tydzień temu mówiliśmy o pięciu tysiącach zakażonych, teraz mówimy właśnie o trzech tysiącach siedemset siedemdziesięciu siedmiu. Faktycznie obłożenie szpitali też nie jest wysokie, bo odnotowują na poziomie sześćdziesiąt procent obłożenie łóżek szpitalnych, więc tak jak wypowiadają się specjaliści, to też nie jest zbyt wysoka ilość. Ale nawiązując właśnie do kowida, chciałem powiedzieć o szczepionkach, bo cały czas też mówimy o szczepionkach, właśnie między innymi o chińskiej szczepionce, o szczepionce amerykańsko-izraelskiej, brytyjskiej i tak dalej. Rząd Ukrainy no, planuje zacząć szczepienia tak koniec lutego, początek marca. A co do tego, jaka to będzie w stu procentach szczepionka, czy to będą szczepionki chińskie, czy też na przykład szczepionka Pfizera, to jeszcze nie do końca wiadomo, bo ostatnio okazało się, między innymi Washington Post publikował taki artykuł o tym, że Ukraina została zmuszona, jak wiele krajów na świecie, do skorzystania z pośredników przy zakupie szczepionki.
To taki troszeczkę skojarzenia mafijne mam, jak słyszę o czymś takim.
Częściowo tak. Jeszcze jak dodam, że do... Na początek, jak usłyszałem o tym, że to będzie pośrednik, to stwierdziłem, że jednak władze ukraińskie coś kombinują i tworzą własnego pośrednika. Ale okazało się, że nie. A to dlatego, że ten pośrednik jest narzucony właśnie przez zachodnie korporacje produkujące szczepionki R N A, tak? Chyba jakoś tak je nazwali. Tutaj przepraszam specjalistów, jeżeli coś przekręciłem. Ukraina, jeszcze zaznaczę, przez ostatnie lata wypracowała całkiem skuteczny mechanizm antykorupcyjny, mechanizm polegający na właśnie kupowaniu leków przez konkretną jedną organizację, która została stworzona, żeby właśnie nie było tych tak zwanych rzesz pośredników. I faktycznie udało się tej organizacji przez ostatnie bodajże pięć lat zmniejszyć o sześćdziesiąt procent ceny leków, przede wszystkim leków takich, które kupuje państwo dla osób przewlekle chorych. I, a także dla osób chorych na choroby nie, nietypowe, co jest moim zdaniem bardzo zasadniczy spadek. sześćdziesiąt procent to jest naprawdę dużo, więc można o sześćdziesiąt procent takich leków kupić więcej, więc więcej ludzi ma dostęp do profesjonalnego i jakościowego leczenia. Ale w tym przypadku akurat e, ta organizacja nie będzie mogła zostać zaangażowana z tego powodu, że właśnie korporacje zachodnie, te tak zwane topowe korporacje, które oferują szczepionki dla ludzi na świecie, powołując się na klauzulę tajemnicy, stwierdziły, że nie przekażą i trzeba negocjować tylko i wyłącznie przez pośrednika, który został przez nich wskazany. Co trochę mnie martwi. Najgorsze to jest to, że Ukraina raczej ulegnie takim naciskom, bo dużo bardziej silne, bogatsze i wpływowe państwa też musiały ulec. No, takie jak na przykład Niemcy. Praktycznie każdy w ten sposób na świecie kupuje szczepionkę. Co do Stanów Zjednoczonych, to nie wiem. Tam chyba jednak nie, ale większość państw tak. Co jest no, przykrą informacją, no ale chyba tego akurat nie jesteśmy w stanie w żaden sposób przeskoczyć. To może, jeżeli chodzi o koronawirus, to na tyle. Z takich kulturalno, kulturalnych informacji powiem, że dzisiaj mija sto, przypada sto osiemdziesiąta piąta rocznica od urodzin lwowskiego pisarza, bardzo znanego lwowskiego pisarza, który w swoim czasie poruszył serca i umysły Europejczyków i tak naprawdę nawet nie poruszył, ale bardziej wywrócił wszystko do góry nogami, a mianowicie mówię tutaj o Leopoldzie Sacher von Masochu i jego wybitnym dziele Wenus w futrze. To taka informacja częściowo kulturalna, a z mniej miłych informacji to jest to, że dzisiaj przypada Światowy Dzień Pamięci Ofiar Holokaustu. Na całej Ukrainie, w Lwowie także odbędą się liczne uroczystości upamiętniające właśnie ofiary. Należy pamiętać, że w Lwowie w pewnym momencie było zgromadzone Kilkaset tysięcy Żydów w lwowskim getcie, getcie, przepraszam, a ocalało chyba około trzystu osób. Po zakończeniu wojny chyba tylko trzysta osób udało się w jakiś sposób przechować i ocalić we Lwowie. Więc to jest dzień smutny, ale z drugiej strony dzień napawający otuchą, bo jednak na terenie całej Ukrainy odbywają się te uroczystości i osoby są upamiętniane, czyli, czyli z jednej strony dzień smutny, z drugiej napawający otuchą.
Przechodząc do rzeczy, przechodząc do rzeczy już bardziej przyziemnych, lwowianie mogą robić zakupy. Lockdown jak gdyby został zamknięty. Wrzesień, październik, listopad, grudzień nie było czasu na załatwienie różnych spraw, nie było czasu na robienie zakupów, a teraz nagle okazało się, że gdy trzeba było załatwić ważne sprawy, to sklepy były pozamykane. A ty, Arturze, chyba się cieszysz, że jednak możesz te czy owe zakupy zrobić.
Wiesz co, chyba nawet nie jakoś bardzo, bardzo nie odczułem e, braku możliwości właśnie chodzenia po sklepach. Z jednej małej perspektywy tak i wiem, do czego pijesz. E, niebawem, e, nie, nie, niebawem będę brał ślub i byłem przekonany przez cały rok, że kup, zakup garnituru to jest bardzo prosta czynność. Przychodzę do sklepu, kupuję, wychodzę. No i okazało się, że właśnie jest lockdown i wszystkie sklepy, włącznie ze sklepami z garniturami, są pozamykane i trochę mnie to zmartwiło. Na szczęście decydent ukraiński podjął decyzję o nieprzedłużeniu lockdownu i te sklepy od poniedziałku tego tygodnia zostały znowu otwarte i można z nich korzystać.
Także drodzy słuchacze, jeżeli uznacie, że to niesprawiedliwe, że my tu możemy robić zakupy i chodzić do sklepów, to weźcie pod uwagę, że Artur Żak dzięki temu będzie miał garnitur na swój ślub, bo tak bidak nie miałby garnituru.
Tak bym musiał w dżinsach i w martensach pójść do ślubu i pewnie moja narzeczona nie byłaby z tego powodu zbyt zadowolona, ale, ale tak będę miał ślub, ślub i będę miał garnitur.
Zrobiło nam się wesoło w studiu Lwów. Może w takim razie chwila muzyki. Muzyki radosnej. Zespół Ojkumena gościł u nas dwa tygodnie temu. Zaśpiewał między innymi tradycyjną ukraińską kolendę. W kalendarzu bizantyjskim jeszcze te, w tym okresie kolendy się śpiewa, więc zaprezentujmy Dobry wieczór Tobi.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Muzyka na wolnej licencji, możemy prezentować ją kiedy i gdzie chcemy. Zespół Ojkumena zagrał tradycyjną kolendę ukraińską Dobrej Weczir Tobie. Bardzo piękna i znana kolenda, a jej sława wypływa poza Ukrainę na zachód, południe, północ i na wschód.
Jak się okazało, na wschód również. Od paru tygodni przestrzeń informacyjną, internetową, przestrzeń ukraińską bardzo bulwersuje jedno zdarzenie, a mianowicie to, że zespół dziecięcy, dziecięco-młodzieżowy z Rosji, który adaptuje różnego rodzaju utwory, poczynając, nie wiem, od utworów czasów tak zwanej wojny ojczyźnianej, tak jak to w Rosji się określa część wojny, drugiej wojny światowej.
Przypominamy, na Ukrainie już ta nazwa nie funkcjonuje.
Zgadza się, no ona nigdzie nie powinna moim zdaniem funkcjonować, no ale jednak tam w, w, Rosji, w Rosji tak mają. E, ale także zaadaptowali kolendę, właśnie tę kolendę, którą przed chwilą usłyszeliśmy, na język, przetłumaczyli na język rosyjski, wykonali w języku rosyjskim, w takim anturażu, nie wiem, tambowskiej guberni, dzieci kupieckie ubrane w tradycyjne rosyjskie strony dziewiętnastowieczne. I nazywa się Wiecier Dobry Dorogoj Chozjain, tak to jest po rosyjsku, gdzie w sumie tutaj gospodar w słowie, w języku ukraińskim znaczy bardziej gospodarza, czyli takiego gazdę, tak? No chazjain to nie jest ani gospodarz, ani gazda, mi się kojarzy właśnie z chazjainem, czyli z, takim, z taką osobą, która jest we władaniu, włada drugim, drugim człowiekiem. Może to właśnie jeszcze czasy kripostnego prawa, mówiąc po, po rosyjsku, czy, czy, czyli pańszczyzny rosyjskiej. Strasznie to oburzyło Ukraińców, że ta kolenda została przetłumaczona i zaadaptowana przez Rosjan. Jednak w światowej ten praktyce jest tak, że kolendy są śpiewane przez różne narody, tak? Często są tłumaczone, tak jak na przykład, nie wiem, Cicha Noc jest tłumaczona chyba na, ka- na każdy język.
Cicha noc, milion języków. Mhm.
No w tym przypadku tłumaczenie to nie tylko tłumaczenie, to jest no, troszeczkę zmiana w ogóle całej koncepcji danej, danej kolendy. Ale jak zacząłem drążyć temat, To wielu historyków uważa, historyków i etnologów, że Rosjanie nie mają własnych kolęd, co mnie bardzo zdziwiło, bo stwierdziłem, że to jest niemożliwe, tak? Praktycznie każdy naród słowiański, który przychodzi mi do głowy, ma swoje wersje kolęd bądź, bądź kolędy zaadaptowane, ale swoje na pewno ma przynajmniej kilka kolęd takich tradycyjnych. Okazuje się, że tutaj faktycznie jak zacząłem szukać rosyjskich kolęd, to takowych nie ma.
Też o tym kiedyś słyszałem, czy nawet czytałem i nie do końca wierzyłem, ale wychodzi na to, że jest to prawda. Jeszcze chcieliśmy Państwu zaprezentować pewną, pewien fragment rozmowy. Ambasada Rzeczypospolitej Polskiej w Kijowie, ambasador Bartosz Cichocki zorganizowali konkurs reportaż rodzinny imienia Mirosława Rowickiego, a więc założyciela naszej gazety i redaktora naczelnego przez trzynaście lat, który w lipcu zeszłego roku odszedł. Bardzo nas to ucieszyło, że takie imię nadano temu konkursowi i okazało się również, że w naszej redakcji miało miejsce wręczenie nagrody dla zwycięzcy, dla Ostapa Hnata, czternastolatka z ukraińskiego liceum. Konsul generalna Eliza Rzeczypospolitej Eliza Dzwonkiewicz wręczyła nagrodę tutaj i przy tej okazji porozmawialiśmy krótko z Ostapem Hnatem i jego mamą Ireną i proszę posłuchać to fragment tej rozmowy.
No pomyślałam, że to jest bardzo piękna historia mojej babci
Irena Hnat, mama Ostapa.
i wszyscy będą mieli możliwość przeczytać, przeżyć to, wspomnieć swoje dzieciństwo, swoje życie.
Szczególne miejsce w opowieściach prababci Luli zajmował ksiądz Jan Szetela, który był aresztowany po wojnie przez N K W D.
No, moja prababcia od dziecka chodzi do tego kościoła. Ten Jan Szetela był taki unikalny. Prababcia bardzo dużo opowiada o nim, chociaż to było bardzo dawno, ale ona wszystko pamięta.
Bo ja kiedy byłam jeszcze małą dziewczynką, przyjeżdżałam na wakacje do mojej babci i zawsze co niedzielę chodziliśmy do kościoła. I tam ta pamiętna tablica była i zawsze wynikało pytanie, kto to był. I babcia opowiadała, że to był człowiek bardzo oddany swoim ludziom, swojej parafii, swoim dzieciom. On był wysłany do Sybiru, jednak wrócił do Nowego Miasta, wiedząc, co jest jemu tu przygotowane, bo to był właśnie czas Związku Radzieckiego. On wracał, on pomagał ludziom, on był zawsze gotowy dać chrzest dziecku lub ślub. Bardzo dużo czasu poświęcał malutkim dzieciom. Zawsze chodził po Nowym Mieście, mając pełne kieszenie cukierków. Dlatego dzieci jego bardzo lubili, nie tylko Polaki, ale i Ukraińcy, bo on nie, nie robił różnicy. I babcia wspomina o nim bardzo, bardzo cieple. Moja babcia rozmawiała po polsku, ale nie zawsze, a moja prababcia, o której mój syn napisał w swojej pracy, Lulia, to ona rozmawiała tylko w języku polskim. I ja jeszcze będąc taką dziewczynką chodziłam do szkoły, przyjeżdżałam na wakacje i rozmawiałam z prababcią tylko w języku polskim.
Wychodziło, raz nie wychodziło, po różnemu, ona rozumiała wszystko w języku ukraińskim, ale to bardzo mi dużo dało w życiu, dlatego że tak specjalnie nie uczyłam się języka polskiego. Z nią rozmawiałam, ona mi książki czytała, pokazywała, do kościoła chodziliśmy i moja prababcia zawsze była taka kołysanka. Ona mnie kołysała malutką i zawsze śpiewała tak luliaj, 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 luliaj. I ja już kiedy byłam troszkę dorosła, nazwałam ją dla czegoś, nie wiem, tak jak dziecko, babcia Lulia.
Mam takie marzenie, żeby zwiedzić wszystkie państwa europejskie i w przyszłości chcę mieszkać w Polsce. Tam uczyć się i mieszkać.
Ostap Hnat oraz jego mama opowiadali o swojej babci i prababci. Cała praca była poświęcona tej prababci oraz księdzu Janowi Szeteli z Nowego Miasta. Studio Lwów dobiega końca. Dziękuję Państwu za uwagę. A
Kłaniam się nisko z miasta Lwowa.
Artur Żak, Wojciech Jankowski i Karina Wysoczańska realizowała audycję, a w Warszawie Dariusz Konkol czuwał nad wszystkim. Do usłyszenia za tydzień.
Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie.
Gdzie śpiewy pcie kolo i budzą snu.
Tylko we Lwowie.
Studio Lwów.